Zaraz. On teraz poszedł robić jakieś kanapki czy coś tam, nie wiem.
No dobra. Jakąś. No nie, no to jeszcze trochę potrzebuję.
Dawaj tutaj może.
Gdzie?
Na blisko.
Jakie wy macie pobierać, jakie...
Kurde, tu już by trzeba było.
Ja mam.
Hop. Albo na te dalsze, Al Haik.
To się zdecyduj.
Dobra, to tutaj, bo tam polecą ludzie.
No.
A nie, dobra, nikt nie A nie, jeden leci. Dobra, to dawaj go, dojedziemy go. Dawaj już tam.
Gdzie on ląduje? Bardziej gdzieś na prawo, nie?
On tutaj, a z tyłu jakieś jego kolo chyba. O chuj.
Co?
Wylądował. Jestem u ciebie? Dobra, dawaj, trzeba na niego wyjść jak najszybciej.
A gdzie on jest?
Jest tu po prawej, tu w tym domku gdzieś.
W tym co ja?
Tak.
Co ty mi zabierasz broń?
Może być w tym domku przed.
Na dworze chyba biegnie.
Jest w tym domku, co my byliśmy przed chwilą.
On jest na dworze. Tam, tam, tam po prawej. Od plaży.
Kurwa, 10 minut jeszcze.
Chyba że to bot.
Żenada.
To bot.
No właśnie.
Ale ten nic nie zebrał, no to kurde, tamten gościu coś
Chwila, nie.
zbierał.
To będzie moja czołowa broń. To jest powiększony magazynek? Powiększony. Dobra, a tą będę musiał wymienić. Ty czemu apteczek nie bierzesz? Patrz, ile ich tu jest. Jedną ci zostawię. Ciach.
Dobra, jestem.
Mhm. Ja do ciebie mówię.
Kurde, przydałaby się jakaś... O, goodie, dobrze. Także Grzesiu tutaj nie przechodził.
Ty, ktoś tu biega oprócz nas. Przed chwilą słyszałem, jak gościu biegał. To mi się przynajmniej wydaje. Ja strzela.
No, jest, jest. Do ciebie?
Nie, nie, do ciebie strzelał.
Nie, nie do mnie.
Jak to nie? Musiał do ciebie strzelać.
Ale gdzieś koło mnie zaraz. A jest, dobra.
Gdzie?
Nie, to bot.
Znowu?
O.
Gdzie on jest?
Mój ludzik.
Oho.
Dobra, może być. O. Kamizelka tutaj jest, jakbyś chciał.
Który...
Dwójka.
No to zaraz. Tylko tu pozbieram w cholerę mojej amunicji.
A jaką masz?
5,56.
A ty, też bym tak.
Gdzie jest ten trup? O.
Tam?
Przecież ta kamizelka jego jest ten. Rozwalona. O, tutaj jest.
Nie, tam w domku.
Nowa. Dobra, mam. Strefa już idzie.
Żenada.
Poczekaj chwilę.
No. Kuźwa mać.
Czemu on coś włączył?
Kto coś włączył? No radzę ci się ruszyć, bo zaraz
Oj, dobra.
Bo ojciec oglądał Netflixa.
zginiesz tam.
Szło dobrze. Keksu zaczął coś szukać. 1,1.
No tak bywa.
Czemu wyrzuciłeś amunicję?
Powiększony magazynek jest.
O.
Jak chcesz.
To jest magiczna Grzesiu Vectra.
Tu gdzie ja stoję? Nie. Czekaj, gdzie on był? Tutaj gdzieś.
Chyba mocne to.
Tam przy tych. Tutaj. Tu przy tych.
Ja to jednak jestem alkoholik.
Tu jak tap naciśniesz, to jest gdzieś. Luneta razy dwa znowu kolejna.
Kuźwa, jeszcze 2 giga.
Ja nie chcę.
2 giga z prędkością 120 km na sekundę.
Nie ma tu auta.
Gratulacje.
Gdzie biegniemy? Na lewo?
Roztrzaskam keksa kiedyś.
No tak bywa, no co ci poradzę. Paweł.
Ty dziwne, że teraz wzrosło do 6 mega.
Ten znowu tam gdzieś został, kurde. Poszedł gdzieś sobie. Ponoć w bunkrach.
Za ile, Grzesiu, kończycie rundę?
Nie wiem. Dopiero zaczęliśmy.
To ja akurat będę gotowy.
Kurde. Miejsca w plecaku nie mam.
Dobra, jestem.
Jako statysta.
Nie mam miejsca w plecaku.
Na co?
Na cokolwiek.
Na jedzenie z Maka.
A co tam jest fajnego?
Jakieś przylepne coś.
Mina. Lepna pewnie.
Tak i tyle. Kurde, tu nie ma wejścia.
No to się będzie... Pierdolę.
Nie wchodzimy na te wzgórza?
Po co?
Czy się postrzelać trochę?
Ja nie mam za dużo, za dobrego celownika. Kuźwa, czemu tu się nie da wejść? Co jest nie tak z tą grą? Co tu jest na dachu? Kolejne jakieś 3 miny, kurde, czy dwie. Nie mam tego jak podnieść. I beznadziejna kusza. Paweł, nie masz full HP.
Wiem. Już sobie biorę. Medykamenty. Ty, 16 w grze tylko.
Co? O, apteczka.
Lol.
Kurde, nie mogę jej podnieść. Weź apteczkę.
Dobrze, ja ją wezmę.
Znowu luneta razy 2. Blisko gdzieś strzela. Gdzieś na tej górce, ale nie widzę.
No jak?
Tu jest kolejna apteczka. W sensie ta mniejsza. I kolejne pilce. Gościu! Co jest, cholera jasna? Czemu ty gościa wpuściłeś przed sobą? Ja pierdzielę. Zawał na miejsce.
Ja go w ogóle nie widziałem.
Ja pitole. No dobra. Ktoś biegnie.
Jeszcze jeden.
Kurde.
W tym domku pojedynczym chyba. Na górkę ucieka. Zabity.
No, no, no.
On coś miał tutaj?
Nie wiem. Który?
Chudy! Chodź tu.
O, jest mini. Kurde, wywalam to.
To już było.
To.
Tu?
To ściągam i biorę mini.
Tak, te był brany. Jest resztka.
Ciach, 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 ciach.
No to sobie spróbuj, zapytaj się rodziców, czy chcą. Mamy. Co? Zapytaj się. A czemu się nie...
<clears throat> Jak tu strefa? No, to jeszcze długo.
Dobra, to czekaj chwilkę. Dobra, jestem.
Jakim cudem już tylko 8 w grze zostało, czyli w zasadzie 6 oprócz nas. Chodź na tę górkę.
Dobra.
Rozejrzymy się, bo gdzieś tam stamtąd strzelali. Tam na wprost. Z lewej
Co?
Też mi by się jakiś celownik
coś wybucha. Czekaj. Jakiś zrzut był?
przydał.
Nie, what the hell.
To był zrzut tej bombardowania to było.
Marihuany!
O kurwa.
O kurwa.
Jesteśmy w strefie. O ja pierdzielę, tam są potężne zabudowania.
Mhm.
Nie widzę tam nikogo.
O kurwa. Za mocno. No tak.
To jakieś plus 4 by się przydało.
No, przynajmniej samolot duży leci. Tak prawie, że na nas.
No.
Mm.
Tam daleko gdzieś strzelali, wiesz? Tam gdzie bunkier na tej górce. No ale ja z tą swoją trójką... Jest tam dwóch gości. 15.
A jest, no. No. Jest, ale to za daleko.
Myślisz?
Ty, może zrzut będzie u nas.
A nie wyrzucił już?
Nie. Nic nie spadało.
Rozwalę ten komputer.
No obok nas.
Kurde. Sam środek.
Dobra, to ty obserwuj tu lewą stronę.
Co to ma być?
A ja prawą patrzę. Strefa już idzie.
Kiedy ja mam 1200 pików?
Ja bym pooglądał, wiesz co? Ten zrzut.
No zrzut, to dobrze. To patrz. Ale to tak z bliska nikt do niego nie podejdzie. Bo poza tym nie widzę, gdzie on wylądował.
No. Ja pier...
Z tego bunkra, wiesz, chyba walił. Tylko nie wiem,
Dobra, ja obserwuję ten zrzut, powiedzmy.
gdzieś się tam walą.
Tak, na 10, tam na samym końcu strefy.
A widzę, widzę.
Tam biegają.
Zaraz.
I do nich dupi gościu za tym, za kontenerem na 5.
Dwóch widzę, no. A, widzę, widzę.
<laughs> I co się dzieje?
Nie, ja tą trójką w ogóle nie widzę, żebym trafiał tam do niego.
Raz dostał od któregoś z nas.
Co?
Chodź, Paweł, tu. Za te skały. Tu jesteśmy w strefie i tu ładnie widać zrzut.
Dobra, tylko uważaj od pleców, nie?
Wiesz, co się dzieje?
Tu nie ma nikogo na plecach, co ty mi tu straszysz, kurde.
No zobacz.
Czekaj, 5 w grze, nas jest dwóch, tam jeden został. Jeszcze dwóch gdzieś.
No.
Nie czuję.
Z prawej.
Jest przed nami, tak jakby, na 50.
60, 60, tak, gdzieś tu.
No.
Pingu.
Jest, widzę go. Za tym takim bunkrem małym.
FPS-ów, no.
Wysokie palmy takie są.
Jakim cudem?
Aha. A jest, dobra.
Okej. To tam jest jeden.
Pokazuje mi się film i mam...
Strefa idzie. Tylko te palmy tutaj mi zasłaniają tego, co był tam, wiesz?
Wszyscy mają.
Cośmy do niego dupili.
Ale oni muszą biec.
No okej, ale...
Ty patrz tam na lewo na tego gościa, żeby nas...
Jest, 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 na daleko, na daleko, przy samej strefie jest tam. 5 teraz. Za murkiem.
Kitata.
Prawie.
Co?
Gdzie on się nagle skitrał?
Kurde, blisko nas ten... Jest tam, jest tam. Wychyla się tam lekko.
No ile?
Na ten. Na 5.
A, jest za górką, no. Dobra, to tam jest dwóch. Ten jeden.
Ten na pewno nie musi być zajęty. Brawo.
Paweł, chodź prawą stroną.
Biegnie do miasteczka tego małego.
A, niech sobie biegnie. Tutaj jest jakiś domek po prawej. O.
Nie, bo wyjdzie, że jestem.
Kuźwa, nie. Czekaj. Do nas?
Na 15. Gościu ze snajperą.
Tak, tak, widzę, widzę.
Między kamieniami.
W ten, za kamieniem, tak. Ale do nas było.
Chyba te.
Dwóch jest, dwóch jest.
Dwóch tam jest.
I to są ostatni.
Dostał raz.
To są ostatni, Paweł. Masz smoka?
Dwa razy dostał. Mam.
Dawaj.
Po co?
No. Bo musimy biec.
Dlaczego?
Kurde. Prawie. Bombardowanie, spieprzaj. Bez sensu. Taka strefa i kurde nagle bombardowanie tutaj. Na blisko po prawej, ode mnie, ode mnie, od mojego trupa. Na blisko masz. Ulecz się, ulecz się. I szybko biegnij, bo może go podnosić.
Co się dzieje?
Biegnij, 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 wyskakuj na niego. A dobra. Nie, nie podnosi go.
Przyzna, kurwa.
Auto. Ojej, oj, Paweł. Granat jakiś masz?
Zamknij. Szybkie pytanko.
Rozgrywka zakończona.
Ty, to był ostatni.
No tak, to był ostatni. No przecież mówiłem, że tylko tych dwóch zostało.
Uff! Ja myślałem, że jeszcze z lewej coś tam jest.
Nie.
<laughs>
Wygraliśmy to. Z dwoma zabiciami zaledwie. <laughs>
5 kili.
Kurde.
Ha! Ja tu poproszę za pro.
Łatwo.